Cześć wszystkim, witajcie na kanale Artsbikes. Ja mam na imię Artur, po drugiej stronie jest Kamil, oczywiście go nie widzicie, ale możecie sobie go obejrzeć na jego kanale, który będzie na dole. <laughs> Tam jest link do tego kanału, ma bardzo fajne filmy. Słuchajcie, dzisiaj kolega mi przyniósł taką oto hulajnogę. No nie jest to hulajnoga iScooter. Hulajnoga po prostu ma spalony sterownik. Sprawdziliśmy to, potem pokażę Wam, jak to sprawdziliśmy. No i okazało się, że sterownik jest spalony. No ile kosztuje naprawa tej hulajnogi, jak myślicie? Nie? Sprawdziliśmy sobie dokładnie, ile kosztuje ten sterownik. Koszt tego sterownika do tej hulajnogi, oczywiście bez tego monitorka, który jest na górze, no nie? Kontrolera, no to jest w granicach, wiecie, od 300 nawet do 400 zł, tak? Tylko kto da gwarancję na ten sterownik, jak on jest taki mały? No ja osobiście bym gwarancji na to nie dał. Oczywiście jakby mi klient przyszedł ze sterownikiem, kazał wymienić, ja bym to zrobił, nie? Ale zaproponowałem coś takiego, ponieważ myślę, że nie potrzeba w hulajnodze kierunkowskazów, takich pierdół, po co to wszystko, albo nie potrzeba prędkościomierza w hulajnodze. To są bajery, które są w ogóle niepotrzebne. Powiedziałem, zamontuję ten sterownik, tani, dobry sterownik, którego używam bardzo często w moich pojazdach elektrycznych. Ten sterownik na 100% się nie spali i ja dam na to gwarancję. Ten sterownik po prostu, no nie wiem, włożę go do jakiejś reklamówki, oddam go klientowi, niech sobie go po prostu schowa. Może kiedyś będzie chciał oryginalny, to sobie założę oryginalny. Koszt naprawy z oryginalnym sterownikiem to by było w granicach 700 zł. Koszt naprawy z tym sterownikiem, no to by było będzie w granicach 200 zł, także jest to różnica duża. Sterownik ten jest sterownikiem wielonapięciowym. On może chodzić w zakresie od 30 V do 60 V. Także jeżeli nam przyjdzie kiedyś, wiecie, podrasować trochę tą hulajnogę, albo kupimy sobie jakąś lepszą baterię, to tylko po prostu podpinamy tą baterię i ona po prostu nam szybciej jeździ, jest lepsza i w ogóle jest zajebista. No i się na pewno nie zepsuje. To gwarantuję, że przy tym sterowniku się to nie zepsuje. Aby to działało, no to nic, no to wiadomo, będzie nam potrzebna manetka, ale manetkę zostawimy sobie taką, jaka była. No i taki kluczyk, zastosujemy taki kluczyk, no i wiadomo, tak aby osoba wiedziała, ile ma tam baterii, będzie tutaj miała wyświetlacz, na którym będzie pokazane, ile jest voltów, bądź stan baterii. No i to wszystko, ja myślę, że jak to wszystko podłączymy, hulajnoga nam odżyje i będzie naprawdę jeździła bardzo fajnie. Tym bardziej, że ten sterownik jest około 150 W mocniejszy, także hulajnoga powinna zasuwać szybciej. No to nic, no to bierzemy się do dzieła, tak? Dobra. Jak widzicie, najpierw musimy ściągnąć osłonę.
Tutaj Kamila ręce ściągają właśnie osłonę. <laughs> No zobaczcie, stary sterownik został wyciągnięty. On leży teraz tutaj. Podłączyliśmy teraz ten nowy sterownik. Tak przemyślałem, bo tutaj dużo miejsca jest w tej hulajnodze, także zamontowałem jeszcze większy sterownik, także ona będzie miała jeszcze więcej mocy. Tamten leży sobie tam, a tutaj właśnie zamontowałem większy sterownik. No nic prostszego, zobaczcie, tu macie przewody 3 do silnika, tak? Także podpinacie je do silnika. Tu macie przewody, które są do Halla, podpinacie do Halla, także są te same przewody. Wszystkie bajery, które były w tej hulajnodze, po prostu zostawiłem, nie podpinałem, tak? Tu macie zasilanie do sterownika i manetkę i tylko to nas interesuje, tak? Jeszcze w sterowniku zaraz sobie znajdziemy, gdzie jest switch on i switch off i podłączymy i Wam pokażę wszystko później na końcu, jak to fajnie zostało podłączone, a w międzyczasie jeszcze pokażę Wam urządzenie, którym sprawdzałem, czy silnik jest sprawny, czy po prostu są sprawne sondy Halla. Co tak tam myślisz? Zostaw to, chodź, kiełbaskę upiekłem. <laughs> Ok, hulajnoga już jest skręcona, jak widzicie. Wszystko to, co niepotrzebne, zostało wypierdzielone z tej hulajnogi. Stoi sobie pięknie. Mamy teraz aktualnie 47,6 V. Po prostu jest zrobiona na kluczyk, o, bardzo prosto. Ten sterownik został przeszczepiony, także tak jak wcześniej wspomniałem, wywaliłem nowy sterownik, czy wywaliłem stary, stary sterownik oryginalny i przeszczepiłem taki tani, który możecie kupić sobie za 10 funtów na AliExpress. Nawet taniej widziałem. Tu macie, widzicie, przewody fazowe silnika. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na to, że te przewody są grube, także może ten sterownik obsługiwać większą moc. Przewody Halla, podłączenie jest takie same, także nie będziecie mieli w ogóle żadnych problemów. No i co, tylko wystarczyło podłączyć, zobaczcie, baterię i throttle, czyli manetkę gazu i to wszystko. No i tak wygląda skończony produkt. Tu zamontowałem swoją latarkę. Macie 54,8 V. Po co nam więcej? Zostawiłem oświetlenie, tak żeby wiadomo było widać, że ktoś w ogóle się nią porusza. No i fajnie, no co, no idę się przejechać. Idzie zaraz <clears throat> do chłopaka, który będzie zadowolony, bo na pewno to się jemu nie zepsuje już raczej nigdy. Także jak widzicie, daliśmy tej hulajnodze drugie życie.
No niestety na oryginalnych częściach naprawa tej hulajnogi to by był koszt za duży, moim zdaniem, a na tych częściach takich, wiecie, tanich chińskich koszt jest dobry, części są dosyć zdrowe, ponieważ one służą do tych, wiecie, dużych pojazdów elektrycznych. Praktycznie większość tych pojazdów, które możecie zobaczyć na wycieczkach zagranicznych w Turcji, te trzykołowce i te inne, to właśnie mają takie sterowniki, jakie wbudowałem właśnie do tej hulajnogi. Także no nic, zostało tylko oddać ją i mam nadzieję, że będzie się osoba cieszyła z tego sprzętu.